Witam na konwencji wyborczej Komitetu Wyborczego Wyborców Dariusza Urbańskiego. Na początku chcę Państwu przedstawić osobę naszego kandydata na burmistrza, pana Dariusza Urbańskiego. Ma 48 lat, wykształcenie wyższe, prawno-administracyjne. Prywatnie mąż i ojciec trójki dzieci. Mieszkańcem Murowanej Gośliny jest od 12 lat. Wykształcenie w połączeniu z ciężką pracą dały owoce w postaci własnego, dobrze prosperującego biznesu. Doskonały menadżer z wieloletnim doświadczeniem w zarządzaniu dużą firmą. Tu warto powiedzieć, że firma pana Urbańskiego od lat wspomaga finansowo Fundację Profesora Religi Zdążyć z Pomocą, za co otrzymał specjalne podziękowanie. Znane jest jego zaangażowanie w wiele inicjatyw lokalnych. Filantrop. Dzięki jego hojności i bezinteresowności w kościele pod wezwaniem świętego Jakuba odnowiono figurę świętego Antoniego. Wróciły dwie figury, które kiedyś stały na głównym ołtarzu, a trzecia niebawem do nich dołączy. Sponsor. Od wielu lat wspiera finansowo m.in. Caritas w Murowanej Goślinie, Związek Kombatantów, za co otrzymał w tym roku oznaczenie zasłużony dla Związku Kombatantów. Przez dwa sezony sponsor główny Młodzików Concordia. Druh i sponsor OSP Uchorowo. Sponsor rodzimej grupy Eka z nad Trojanki, miejscowego zespołu folklorystycznego. Członek zarządu Stowarzyszenia Dolina Trojanki. Wieloletni dobroczyńca dzieci w naszej gminie. Od lat finansuje festyny w sołectwach z okazji Dnia Dziecka. Pomysłodawca i sponsor akcji Wakacje Dzieciom. Dzięki jego hojności co roku wielu z nich ma urozmaicone wakacje. Tylko w tym roku 250 dzieci bawiło się na basenie w Obornikach. Nie można zatem mówić, że jest to majętny człowiek nierozumiejący potrzeb ludzi mniej zamożnych. Wręcz przeciwnie. Ponieważ sam pochodzi z wielodzietnej, niezamożnej rodziny, a własną pracą doszedł do obecnej pozycji, chętnie dzieli się swoim dochodem z innymi. Mało który przedsiębiorca może się pochwalić podobną dobroczynnością. To wyjątkowy człowiek, który dla naszej społeczności zrobił bardzo dużo. Za co spotyka go z każdej strony niezrozumiała zawiść, a czasem wręcz nienawiść. Atakowany jest Dariusz Urbański, osoba prywatna, przedsiębiorca oraz kandydat na burmistrza.
Od 4 lat założone przez niego stowarzyszenie Murowana Inicjatywa Goślińska wydaje kwartalnik 8 głosów. Dzięki niemu mamy wgląd w prawdziwą sytuację finansową naszej gminy. Światło dzienne mogły ujrzeć fakty, o których w biuletynie samorządowym nie przeczytamy. Ich konsekwentne upublicznianie dało owoce. Mieszkańcy zaczęli krytycznie spoglądać na rządzących. Natomiast władza przypuściła niewiarygodny wręcz atak na kwartalnik, co może być tylko potwierdzeniem prezentowanej w nim obiektywnej prawdy o kondycji naszej gminy. Komitet Wyborczy Wyborców Dariusza Urbańskiego chce przedstawić Państwu swój alternatywny program dla gminy Murowana Goślina. Zarówno nasz lider, jak i zespół ludzi, których mam zaszczyt przedstawić Państwu, chcą pracować przede wszystkim dla nas, a nie dla siebie i swoich stanowisk. Nasza gmina potrzebuje burmistrza, człowieka pracowitego, wizjonera z pasją, ale i z sercem. Nasza gmina potrzebuje radnych, którzy mówią własnym głosem. Wystarczy już radnych, którzy są bezwolną maszynką do głosowania. Nowi ludzie z Komitetu Dariusza Urbańskiego sprawią, że na pierwszym miejscu będzie zawsze mieszkaniec i jego problemy. Biznesowe doświadczenie wielu z nich pomoże uporządkować finanse naszej gminy i poprawić jej kondycję. Stawiamy na przejrzysty samorząd i jawność procesów decyzyjnych władzy. To władza jest dla mieszkańców, a nie na odwrót. Czas skończyć z wydawaniem olbrzymich kwot bez konsultacji społecznych i w tajemnicy, nawet przed radnymi. Czas skończyć z pełnym przepychu i arogancji stylem sprawowania władzy. Czas skończyć z nieprzemyślanymi inwestycjami, z niedotrzymanymi obietnicami, prowizorkami i byle jakością. Czas uświadomić sobie, że za igrzyska władzy rachunek płacimy wszyscy. Nie uporządkują gminy ludzie, którzy nie potrafili zrobić tego przez 16 lat. Błędne jest myślenie, że skoro narobili długu, niech nas teraz z niego wyciągną. Czas pokazuje, że jedyne, co potrafi obecnie rządząca ekipa, to spłacać jeden dług, zaciągając kolejny. Nie ma to nic wspólnego z reformą finansów, a tym bardziej z ich naprawą. Przed Państwem nasz kandydat, któremu dajemy szansę poprowadzić naszą gminę. Pozwólmy, aby jako sprawny menadżer stanął na czele naszej gminy i wraz z grupą wyjątkowych ludzi razem sprawili, że będziemy dumni z naszego miasta i gminy. Zapraszam na scenę pana Dariusza Urbańskiego, aby zaprezentował Państwu w skrócie swój program wyborczy.
Witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konwencji wyborczej. Dziękuję, że żeście Państwo przybyli i jesteście tutaj ze mną. Dziękuję Pani Dorocie Konopce za tak miłe słowa skierowane pod moim adresem. Proszę Państwa, chciałbym przedstawić tylko najważniejsze założenia naszego programu wyborczego, bo ono jest bardzo bogate, było konsultowane z mieszkańcami przez okres 4 lat. Najważniejsze sprawy, które chciałbym dzisiaj omówić, to powiedzieć o sprawach menadżerskich, co trzeba zrobić, żeby zmienić nasze miasto i gminę. I przejdę do pierwszego bulwersującego punktu mieszkańców – zadłużenie gminy. W tym roku gmina zostaje zadłużona na kolejne 3,5 miliona złotych. Na koniec roku zadłużenie wyniesie 25 milionów złotych. Ale jak Państwu wyświetla się na tablicy na slajdzie, to proszę zauważyć, że tylko w ostatniej kadencji na odsetki wydaliśmy blisko 6 milionów złotych. A dług nam się nie zwiększa. Dlaczego? Dlatego, że dług jest rolowany. 4 lata ciężko pracuję, żeby Państwu pokazać, że systematyczną pracą i pokazywaniem tych negatywnych zjawisk, które są w tej gminie. I to nie potrzeba dużych pieniędzy, bo ja specjalnie na dzisiejszą prezentację wybrałem te rzeczy, które można zmienić decyzjami, bo tu nie potrzeba pieniędzy. Tu trzeba rozsądnych, menadżerskich, prostych decyzji. Dziękuję Państwu.
Zapraszam na scenę naszych kandydatów do Rady Miejskiej z Komitetu Wyborczego Wyborców Dariusza Urbańskiego.
Bartosz Mendelewski. Z wykształcenia jestem ekonomistą, od 6 lat pracuję w branży finansowej. Jako rodowity goślinianin postanowiłem zgłosić swoją kandydaturę na radnego naszej gminy, ponieważ znam receptę na problemy jej mieszkańców. Jako radny będę dążył w szczególności do zmniejszenia, a nawet likwidacji bezrobocia poprzez stworzenie inkubatora przedsiębiorczości, w szczególności dla młodych ludzi, no bo to młodzi są naszą przyszłością. Postawię również na infrastrukturę miasta, jest jeszcze dużo do zrobienia i żeby też znalazło się więcej miejsc parkingowych. Na osiedlu Zielone Wzgórza sporo ich brakuje, na przykład przy ulicy Modrzewiowej. Wszystko można byłoby to zrobić lekką ręką, gdyby nie zadłużenie naszej gminy. Dlatego priorytetem jest chociażby ograniczenie tego zadłużenia. W pełni popieram pana Dariusza I wierzę, że wspólnie przyczynimy się do naprawienia kondycji finansowej naszej gminy, a przede wszystkim znajdziemy źródła oszczędności w miejscach, które obecna władza nawet nie szukała. Jestem przekonany, że uda nam się ten cel osiągnąć. Dziękuję bardzo.
8. Pan Kamil Grzebyta, Murowana Goślina Śródmieście. Od ulicy Podgórnej przez rynek Wojska Polskiego do Torów, po ulicę Strzelecką, Wodną i Kochanowskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy. 4 lata temu obiecywano nam wiele. No jak zwykle na obietnicach się skończyło. Obiecywano rewitalizację Parku Miejskiego i Placu Powstańców Wielkopolskich. I co? Ci z Państwa, którzy mieszkają bliżej centrum, wiedzą, zlikwidowano kosze na śmieci. Oprócz tego obiecywano nowoczesną infrastrukturę. I co? I dziś w centrum miasta mamy rozwalające się chodniki, dziurawe drogi i nawet do dzisiaj w XXI wieku wielu mieszkańców naszego miasta nie ma dostępu do kanalizacji. A najciekawsze w tym jest to, że mimo iż nasi włodarze nie znaleźli środków na zadania, którymi samorząd powinien się zająć w pierwszej kolejności, to pieniądze na wycieczki do Francji i park historyczny jakoś się znalazły, zostały wydane lekką ręką. Szanowni Państwo, czas powiedzieć dość. Czas na zmiany. I z panem Dariuszem Urbańskim współpracuję już od kilku lat i ręczę, że jest to osoba uczciwa, kompetentna i przede wszystkim godna zaufania. My nie obiecujemy wam gruszek na wierzbie. Obiecujemy wam, że naprawimy i zrównoważymy budżet. Zajmiemy się tym, czym samorząd powinien się zajmować, czyli drogi, chodniki, kanalizacja i bezpieczeństwo mieszkańców. Oraz obiecujemy wam, że przez okres naszej kadencji nie podniesiemy ani nie ustanowimy żadnego nowego podatku, ponieważ bogactwo miasta i gminy powinno być liczone bogactwem jej mieszkańców. Dziękuję.
Ponieważ Murowana Goślina jest w okręgu drugim, który obejmuje również gminę Czerwonak, na liście Niezależni do Powiatu nasi przedstawiciele kandydują z następującą listą. W okręgu trzecim pan Janusz Michał Boch, lat 65, mieszkaniec Przebędowa, emerytowany nauczyciel, który nadal pracuje. W przeszłości wieloletni dyrektor szkół oraz inspektor oświaty i wychowania. Znany i lubiany wychowawca kilku pokoleń mieszkańców gminy.
Dzień dobry. Kilka lat temu znany publicysta Jerzy Iwaszkiewicz, kojarzony ze szkłem kontaktowym w TVN, powiedział tak. Polak jest szczęśliwy, kiedy jest nieszczęśliwy i nie może dopuścić do tego, żeby innemu się powiodło. Prawda czy fałsz?
Moja propozycja dla powiatu zawiera się w 4 punktach. Po pierwsze, chciałbym doprowadzić do odbudowy szkół zawodowych, aby młodzi ludzie zrozumieli, że nauka zawodu rzemieślnika jest możliwością zdobycia fachowości, zatrudnienia u tego rzemieślnika, jest możliwością dalszego kształcenia, a nawet otwarcia własnej firmy. Zaś szkoły średnie zawodowe powinny kształcić takich fachowców, którzy będą mieli zatrudnienie w najbliższej naszej okolicy. Po drugie, edukacja, aktywność, zdrowie i bezpieczeństwo dla seniorów. Po trzecie, budowa ścieżek rowerowych inaczej, bo z wykorzystaniem leśnych pasów przeciwpożarowych. Jest taniej, szybciej, bezpieczniej i bardziej zgodnie z naturą. Po czwarte, tworzenie lepszych relacji na poziomie powiat, gmina, gmina, gminy sąsiednie. Realizując swoje propozycje, popierając program pana Dariusza Urbańskiego, wierzę, że za 4 lata Janusz Michał Boch, numer 3 na liście niezależnych dla powiatu, będzie mógł powiedzieć: Goślinianin jest szczęśliwy, kiedy jest naprawdę szczęśliwy i życzy innemu, żeby mu się powiodło. Czy będę mógł to powiedzieć za 4 lata, zależy od Państwa. Zapraszam do urn wyborczych i dokonania właściwego wyboru. Dziękuję.
Szanowni Państwo, tak tymi lampami się nagrzałem, że naprawdę jestem pełen energii, żebyśmy z tą ekipą wygrali te wybory i je wygramy. Bo innej drogi już nie ma. Przedsiębiorca kontra dwóch nauczycieli. Wynik 16 listopada.